Witam Cię, Bartku. Dodam Bartka.
Cześć, cześć.
Cześć, witam Cię, Bartku, bardzo serdecznie. Kolejny live, nasz czwartkowy. Tym razem zrobiłem go na moim pierwszym koncie facebookowym, na takim ogólnym koncie facebookowym, po to właśnie, żeby troszkę przedstawić od najtrudniejszej rzeczy to, co my robimy, a mianowicie walczymy z problemami. Walczymy z problemami. Dzisiejszy live ma mieć tytuł właśnie jak wytrwać mimo strachu i presji. Dlaczego warto być wytrwałym w tym, co robimy, bez względu na to, w jakim kwadrancie pracujesz, czy pracujesz na etacie, czy jesteś samozatrudnionym, czy masz swój własny biznes, czy inwestujesz. Wszędzie zdarzają się różnego rodzaju problemy. I tak jak już wspomniałem wcześniej, są dwa rodzaje ludzi. Jedni ludzie koncentrują się na tym problemie i jak nawet znajdą jakieś rozwiązanie, to szukają w tym rozwiązaniu kolejnych problemów, a są ludzie, którzy po prostu koncentrują się na rozwiązaniach. I poprosiłem Ciebie, Bartku, dlatego że w zeszłym tygodniu dokonałeś dla mnie rzeczy takiej niewyobrażalnej, bardzo trudnej, a mianowicie wziąłeś udział w górskim biegu w marcu, w zimie, na Baranią Górę. Czy mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć? A ja jeszcze Cię zapowiem, Bartosz Besser, specjalista w sprzedaży, człowiek, z którym już nagrałem kilkanaście live'ów, więc znacie go, czym się zajmuje, potem się będziemy reklamować, a nasz live ma dzisiaj mieć maksymalnie 20 minut. Mamy 11:05, czyli do 11:25 spróbujemy ogarnąć temat. Bardzo Cię proszę, Bartku, powiedz mi, co Cię skłoniło do takich ekstremalnych działań?
Cześć. Bardzo podobała mi się Twoja zapowiedź, że rozwiązujemy problemy. Ja bym powiedział jeszcze inaczej. Robimy ludziom dobrze. Niektórzy biorą za to pieniądze, my też, a czasami robimy ludziom dobrze za darmo. Co mam na myśli? Właśnie takie live'y, właśnie rozmowy, z których możecie skorzystać. Także zapraszamy do zadawania pytań, komentowania, niezgadzania się. Ja od dawna, od maleńkości lubiłem chodzić po górach, ale potem życie, wiecie jak jest w dorosłości, różnie bywa, nie? Sami miewacie problemy, ja mam problemy, każdy z nas ma problemy. No i ten problem się skończył tak, że prawie 150 kilo ważyłem. No i to dotarło do mnie, że coś jest jednak nie tak. No i różnymi sposobami przez lata zrzuciłem z tych 150 do 93. Dla niektórych i tak jest dużo, a teraz ważę jeszcze więcej. A dlaczego ważę więcej? Bo od 2 lat codziennie chodzę na 10 lub kilkunastokilometrowe spacery. No i to spowodowało, że w ciągu 2 lat z tych takich małych codziennych spacerków Nabiłem ponad 7000 kilometrów. Widzicie, idę sobie gdzieś tutaj na jakichś bezdrożach. To trzeba wyjść z domu, z bloku. Czasem są jakieś laski, bezdroża, a czasem są parki. Nieważne, można sobie przez pola iść na przełaj i tak właśnie robię. I mówiłem, że lubię, kocham chodzić po górach, ale jest taki sprawdzian. Mówisz, że kochasz rodzinę, że dbasz o zdrowie i o cokolwiek innego, no to sprawdzian jest taki, ile temu czasu poświęcasz dziennie, miesięcznie, rocznie. No i wyszło, że mówię, że kocham góry, a chodzę kilka razy w roku na jeden dzień czy dwa. No i postanowiłem to zmienić, już znacie ten sposób, czyli chodziłem sobie po prostu po jakichś bezdrożach, ale co jakiś czas też po górach sobie chodziłem, a nawet rok temu poszedłem krok dalej i zapisałem się na zimowe górskie biegi. Więcej na nich chodziłem na tych trasach niż biegałem, ale zdarzało się, że też biegałem, no powiedzmy pół na pół. Natomiast potem to nie jest tak, że w życiu i w sporcie, w chodzeniu, w bieganiu jest zawsze ten sam poziom i będzie wyższy. Okazało się po pół roku, że nie jestem na wyższym poziomie, tylko jeden z biegów w styczniu zrobiłem w czasie dwa razy gorszym niż w zeszłym roku. No i stwierdziłem, że naprawdę, no to teraz muszę, wiem jak to zrobić, żeby było dobrze, ale muszę wrócić do tych najlepszych punktów, dzięki którym miałem sukces w przeszłości. I spowodowało to, że wziąłem udział w innych biegach, ale ponieważ 2 tygodnie temu miałem już dosyć wszystkiego, się tak umysłowo chciałem zresetować, to byłem w górach i mniej więcej tą trasę takiego biegu 27-kilometrowego przeszedłem. Więc teraz miałem już zrezygnować z tego biegu. Ale coś mnie tknęło, że może sobie go wydłużę, może sobie z jedna pętla według organizatorów 25 km, ale jak ja przeszedłem go już wielokrotnie, to jest 27 km sprawdzone, ale można było zrobić też 60. No i stwierdziłem, że ja na pewno nie będę miał tyle siły, żeby biegać po tych górach, 60 km, ale może sobie przejdę. No i wtedy stwierdziłem, że nie dam rady w ciągu dnia, muszę sobie wydłużyć, a nie chcę iść dzień, a potem zmęczony iść w nocy, więc sobie odwróciłem. I sobie o 18:30 ruszyłem. W biurze zawodów, gdzie nie byłem zapisany, po prostu tym razem, bo mówię, trochę będę szedł po swojemu, o swojej godzinie. W biurze zawodów zapytałem tylko, jakie warunki, co zupełnie było od czapy, bo mówili, że błoto, błoto, błoto może było kiedyś, ale jak ja tam szedłem na górę, to już był śnieg. Śnieg padał, na początku deszcz, potem śnieg, ale śnieg był już po prostu taki, że na szlaku był po kostki, a w pewnych momentach, jak zboczyłem ze szlaku, to był po kolana czy po uda, przynajmniej miałem znak, że zboczyłem ze szlaku. I po prostu, tak?
Długo szedłeś, bo wyszedłeś 18:30 i zrobiłeś jaki dystans?
No, to było jakieś mniej niż 40, powiedzmy jakieś 30, 35, 36 kilometrów, także spokojnie.
36 kilometrów w górach w marcu w śniegu, wyszedłeś 18:30, a skończyłeś jak...
W śniegu jak w śniegu, ale w ciemności sam, bo jak biegnie grupa, jesteś z innymi, wiesz gdzie lecisz. A ja leciałem sam, to zupełnie inaczej.
Tak.
Poza tym tydzień wcześniej widziałem niedaleko, tam kilometr dalej, ślady niedźwiedzia, które też robiłem zdjęcia i przekazywałem.
Rozmawialiśmy na ten temat.
Śnieg, na początku padał deszcz, więc miałem nawet kurtkę zmoczoną. Potem śnieg, żadnych śladów ludzkich. I no, zajęło mi to, cała ta wyprawa to kilkanaście godzin. No mniej niż 20, ale kilkanaście godzin. Natomiast miałem przerwy, bo raz zboczyłem ze szlaku, bo się zdekoncentrowałem, to znaczy
Rozumiem bardzo, bo cała historia by była na cały wieczór przy odpowiednich warunkach, przy ognisku do opowiadania. Mamy krótki live i chciałem, żebyś na właśnie tej sytuacji nakreślił, że kilkanaście godzin w nocy, gdzie widziałeś tydzień wcześniej ślady niedźwiedzia, tak sobie pomyślałem od razu, że niedźwiedź zauważył też twoje ślady i dlatego się nie pokazał, jak teraz szedłeś <laughs> i pewnie uciekł, widząc twoje ślady w jego pobliżu. Było to na Baraniej Górze. Mówiłeś, że chodziłeś w nocy sam z latarką, czołówką przez kilkanaście godzin, 40 parę kilometrów, Barania Góra, w ramach takiego ekstremalnego swojego własnego doświadczenia. I teraz jest pytanie proste. Oczywiście nie każdy takie ekstremalne ma doświadczenia, to znaczy kogoś mogą w ogóle teraz te góry nie interesować, tak? Ktoś powie, o, jakieś dziwni wariaci pewne rzeczy robią. Ja mógłbym powiedzieć o karate, o walkach na karate i tak dalej, gdzie też ten stres odczuwałem. I teraz jest pytanie, czy miałeś kryzysy? Kiedy miałeś kryzysy w tej sytuacji, że jesteś sam w ciemności? Jak to wygląda sprawa? Napotkałeś kryzys, czy tak sobie szedłeś na lajcie?
nie miałem kryzysu, no nawet jeśli miałem, to mój umysł nie komunikował mi tego. I to nie tak, że jestem jakiś chojrak. Właśnie nie, bo ja się porównuję nie do kogoś, kto siedzi cały czas na kanapie, tylko do tych ludzi, którzy, wiesz, 60 kilometrów po górach przebiegli w 6 godzin. I jakby ja mówię cały czas <laughs> jakimś daleko tam, więc nie mam co płakać, muszę przyspieszyć, muszę robić swoje. Jeśli chodzi o kryzys, to nie, ale to nie dlatego, że po prostu ja jestem osobą, która nic nie robi i nagle rusza. Tak jak mówię, chociażby ostatnie 2 lata, 7000 kilometrów przeszedłem. Po drugie, ja się wielokrotnie w ciągu życia przygotowywałem. Harcerstwo, chodzenie po górach, wyjazdy, obozy, Góry w różnych krajach, ale tutaj, zaraz się dopuszczę, tylko dokończę. Kryzysowe są momenty u mnie wtedy, kiedy nie chcę iść. Codziennie jak idę, tam teraz sobie spaceruję. Jeszcze 13 dzisiaj chyba zrobię. Przede mną jeszcze kilkanaście kilometrów i mam kryzys, że nie wyjdę. Albo kurczę, nie chce mi się przyspieszyć i sobie pójdę wolniej. A tam w górach, w sytuacjach takich, które były, bo tak na granicy takiej bezpieczeństwa w kilku momentach, to nie, ja się nie zastanawiam wtedy, czy jest kryzys, tylko cały twój organizm i umysł działa w tym kierunku, żeby spokojnie to pokonać. I ja mam wielokrotnie przez całe swoje życie taką sytuację, że jeśli naprawdę jest coś niebezpiecznego, trudnego, to czas mi zwalnia, ale nie blokuje mnie, tylko ja robię, wszyscy gdzieś tam stoją jak słupy, a ja spokojnie robię swoje. W tym momencie podczas tej dla ciebie ekstremalnej wyprawy, wycieczki, ja nie dotarłem jeszcze do tego momentu, że poczułem. Także to było wszystko automatycznie, ale ja bym chciał, żebyśmy, nie wiem, czy na to będzie czas, ale pogadali też, jak wcześniejsze przygotowanie do tego doprowadza, że nie czujesz tego, że jest panika.
To znaczy, wiesz co, ponieważ nasze spotkanie ma nie dotyczyć, że tak powiem, rozmowy z ciekawym człowiekiem o górach i tak dalej, czy moich doświadczeń właśnie ze stresem, ponieważ wiesz, że zajmujemy się sprzedażą, dajemy ludziom, tak by powiedzieć, dobre rady, czy wspomagamy ludzi właśnie w wytrwaniu w drodze, którą wybrali, no bo tym ja się konkretnie zajmuję, budując swoje grupy zakupowe. Ty jesteś bardziej samotnikiem, co to widać właśnie, że masz takie wyzwania samotne, że lubisz to po prostu w tej samotności działać. Natomiast chodzi o to, żeby ludzie, którzy przyjdą na nasz live, zobaczą nas, zobaczą nie ekstremalną sytuację jakąś tam, czy jak ja mam karate, bo nie każdy będzie trenował karate, co ich obchodzą stres w walce, czy co ich obchodzi stres w górach kogoś, który w nocy wychodzi, bo nie ma, bo ktoś sobie powie, nie ma co innego do roboty. Chodzi po prostu o to, że my podejmując jakiekolwiek działanie, w jakiejkolwiek dziedzinie, dochodzimy do pewnego momentu. Najpierw entuzjazm powoduje, że tak, zapisujemy się, idziemy, chcemy, czujemy. Potem jest drugi etap, że termin się zbliża i zaczyna nas trochę zjadać stres na zasadzie, czy ja dam radę, czy ja się do tego nadaję, czy ja wytrzymam. No i potem jest okres działania i w tym działaniu też następują takie chwile, gdzie dochodzisz jakby, czy to fizycznie, czy psychicznie, czy po prostu zmęczony jesteś tą działalnością i na każdym z tych etapów ludzie odpuszczają. Jedni odpuszczają na haśle, powiesz im, i chodź ze mną w góry. Nie, nie, ja się do tego nie nadaję. Potem ktoś się zapisze, czy to do biznesu, czy coś już zacznie robić i w pewnym momencie, na samym początku, jakby jeszcze nic nie zaczął robić, a już ma wątpliwości sam w sobie, nie? I potem na końcu, kiedy już zaczyna cokolwiek robić, to też jest takie znużenie, zmęczenie, no bo inaczej się idzie w pierwszej godzinie, inaczej w 20. Wiadomo, nie? No to organizm może ci odmówić jakby posłuszeństwa, tak? Jest wiele rzeczy z boku, które działają. Niedźwiedź z boku wyjdzie. Jest wiele takich sytuacji, które spowodują, że ludzie odpuszczają. A mi chodzi o to, czy my jesteśmy w stanie w tej krótkiej naszej rozmowie pokazać, po pierwsze, dlaczego robić takie rzeczy. Znaczy, dlaczego dawać sobie takie cele, które nas sprawdzają. Powiedziałeś o tej miłości do rodziny, tak? Powiedziałeś, że no to też jest pewna cel, żeby znaleźć czas dla tej rodziny. To czasem jest męczące, czasem wyrywa nas innych rzeczy. Ale po co my to robimy? Powiedz mi, po co sobie dawać takie cele ekstremalne? Jak my?
Odpowiedź jest banalna w przypadku gór, bo wielokrotnie zadawano już w historii te pytania i wielokrotnie odpowiedziano tym samym dwuwyrazowym zdaniem.
Każdy to...
Dlaczego chodzić w góry? Bo są. Dlaczego pchać się, gdzie jest niebezpiecznie? Bo są góry. W związku z czym <laughs> tutaj chodzi, jeśli chodzi o to...
Okej, ale dlaczego podejmować wyzwania w życiu? Jak myślisz, no mamy już swoje lata, dlaczego warto podejmować wyzwania? Czy nie lepiej siąść na kanapie i nic nie robić?
Mhm. To znaczy,
Netflixa włączyć z filmem o ciekawym człowieku.
ja ci powiem, zawsze są jakieś wymówki, bo to mamy po prostu naszą podświadomość, która mózg gadzi ewolucyjnie, który chce nas bronić przed wszystkim niepotrzebnym i też niepotrzebnym wydatkiem energii, żebyśmy przetrwali. I z tego też się nasze wymówki biorą, że nie, nie zrobię tego, bo coś tam. Natomiast ja powiem ci tak, pod jednym z postów na Facebooku wczoraj pewien twórca po prostu miał krótki wpis, słowo ech, i były tam przykłady, jak ludzie reagują. On robi kursy internetowe. Proponuje długi kurs. Ludzie mówią, taki długi, nie będę miał czasu, żeby go przerobić. Proponuję krótki kurs. Taki krótki, pewnie bezwartościowy. I tak dalej, i tak dalej. Zawsze są jakieś wymówki. No i ja sobie odpowiedziałem w ten sposób. W ciągu ostatnich 2 lat przeszedłem 7000 kilometrów. Napisałem na Facebooku ponad 400 takich podsumowań, przemyśleń dnia może, tak, bo przemyśleń dnia. Nagrałem ponad 700 rolek na temat przekonywania, sprzedawania, negocjowania. I ten czas minął. I właśnie dlatego, jak patrzę z perspektywy, że ten czas minął, a ja jednak coś zrobiłem i do tego systematycznie, to ja się w trójnasób mogę cieszyć, że ten czas wykorzystałem. Jesteśmy tutaj na chwilę, tu i teraz. I teraz myślę, że podstawą jest właśnie podzielenie sobie swoich obowiązków, które sobie podejmujesz, może inaczej, podejmujesz decyzję, koniec, kropka, nie rozważasz tego. Jak ja zacząłem sobie robić teraz, zrobiłem postanowienie, że kręcę filmy na YouTubie, to było, nie wiem, niecały rok temu, to mówię, ok, ocenię się, czy na Facebooku, ocenię się za 5 lat. Niektórzy powiedzą, że za rok, ok, ale w tym momencie się ocenię, a nie w trakcie robienia. Wtedy się przestawiasz na robienie, ile musisz robić dziennie. Na przykład ja robię 3 rolki dziennie. Ktoś robi ile...
Dobrze, i teraz przerwę na chwilę. Powiem tak, ponieważ nas oglądają osoby, to kto dotrwa do końca tego live'a, a mamy jeszcze 5-6 minut, to dostanie ode mnie podsumowanie tej naszej rozmowy już konkretnie w punktach o sytuacjach kryzysowych w każdym kwadrancie przepływu pieniądza, co cię może spotkać i co sobie poradzić, jak sobie radzić z tym kryzysem w danym momencie, jak wytrwać mimo strachu i presji. Właśnie po to, żebyście mieli kompendium wiedzy. A teraz wracamy do Bartka, który sobie powiedział, że będzie to robił, czas minął i on to zrobił. I satysfakcja z tego, że nie został zmarnowany ten rok, jest niesamowicie duża. No i powiedz teraz, jak to sobie zaplanowałeś?
Znaczy, ja uważam, że trzeba zrobić tak jak anonimowi alkoholicy, czyli masz wytrwać jeden dzień. Czyli podzieliłeś sobie swoje zadania na jeden dzień. Na przykład dzwonisz do jednego, nie do 10, do jednego potencjalnego klienta, do jednego potencjalnego partnera biznesowego. Jeden. I masz to zrobić tego dnia. Tylko tego jednego dnia. I jutro też tylko tego jednego dnia. I pojutrze też tylko tego jednego dnia. To po pierwsze. I to jest najbardziej efektywne. A w przypadku gór to jest bardziej efektywne nie, że ja pojechałem tam na kilkanaście godzin łożenia, tylko to, że robię to codziennie. Natomiast potrzebowałem resetu, potrzebowałem zmiany tego rytmu rocznego i wtedy przydaje się mieć oprócz takiej codziennej dawki jakiś większy cel, jakieś większe wyzwanie. Czyli codziennie robisz jeden telefon do potencjalnego partnera biznesowego, ale miej cel, że raz na 3 miesiące jesteś, nie wiem, współorganizatorem jakiegoś eventu, gdzie zapraszasz wiele innych ludzi. To wy robiliście ostatnio Power of Women, tak? No to tam przychodzą osoby, które znacie, ale też takie nowe i wtedy zbierzesz sobie po prostu coś większego, chcesz uczestniczyć w czymś większym, chcesz być częścią czegoś większego, a to też może skutkować tym, że masz tą energię właśnie do działania i potem wracasz do codziennych telefonów, ale w tej grupie się spotykasz, widzisz innych ludzi, którzy mają wspólną pasję, wspólny cel, poznajesz innych, jest to coś większego, większego, czyli z jednej strony najbardziej efektywne jest ta podzielenie na dawkę dzienną, cokolwiek to jest, jakakolwiek forma aktywności, natomiast raz na jakiś czas dobrze mieć coś większego do zrobienia.
80%.
No wy działacie w grupach zakupowych, w związku z czym to jest dużo łatwiejsze, bo tak jak powiedziałeś, ja jestem samotnikiem, natomiast to też ma plusy i minusy, natomiast w takich grupach jak tworzysz, to myślę jest dużo łatwiejsze.
Czyli warto dawać sobie po prostu pewne cele, realizować je, nie skupiać się na osiągnięciu tego celu, skupiać się na poszczególnym kroku dzień po dniu wykonywaniu, nawet najmniejszy krok przybliża cię do twojego celu, tak? Tak jak każdy trening przybliża cię do czarnego pasa, albo każdy trening przybliża cię do zwycięstwa w jakimś tam starcie, jeżeli ktoś się do tego przygotowuje, a w biznesie każde niewielkie codzienne działanie, czyli nie rozkminiamy, dlaczego to zrobiliśmy, nie patrzymy do tyłu, mamy pewien cel, ale
I nie oceniamy ani siebie, ani po prostu bez takich ocen.
działamy. Po prostu trzeba działać. Czyli najważniejszą rzecz w pokonaniu strachu jest działanie, zrobienie kolejnego drobnego kroku i przełamywanie tego strachu. I o tym strachu też, taki mówię o strachu, bo to dotyczy wielu płaszczyzn. W biznesie też taki strach przed działaniem jest, przed zadzwonieniem do kogoś, no ale to już mówiliśmy. To też będzie w tym krótkim poradniku, jak właśnie sobie wyznaczać pewne drobne rzeczy, żeby pokonywać, bo jeżeli będziemy umieć pokonać mały strach, to w momencie próby, dajmy na to, że tą próbą jest takie ekstremalne wyjście w góry lub jakiś start w zawodach, lub w biznesie jakaś sytuacja ciężka, no to sobie poradzimy, bo już mamy to przetrenowane, tak? Przetrenowane. Dzisiaj niestety wielu ludzi odpuszcza. Ja dzisiaj zrobiłem zajawkę na ten nasze spotkanie, na tego live'a i już usłyszałem hasło, że ta zajawka jest za długa, że ludzie po 15 sekundach już puszczają dalej, nie? I że nie mają do końca.
No tak.
To jest
I dobrze wtedy, że ty możesz sobie sam z tym poradzić, ale dobrze, że jak możesz z kimś porozmawiać. O tym nie wspomniałem. Tak, jak podczas samego tego włażenia po górach, po śniegu, zbłądzeniu dwa razy, trafieniu na jakąś tam przypadkową chatkę, gdzie było -8, a nie miałem niczego, żeby się ogrzać, mokrą kurtkę. Potem stwierdziłem, że zakładam na siebie folię ratunkową, kurtkę i idę dalej się rozgrzać. Trafienie. Tak, duża historia, tego jak powiedziałeś nie opowiemy, ale wiecie co? Dzień wcześniej, jak to się odgrywało w mojej głowie, to miałem wtedy kryzys, to miałem wtedy lęk, ale zadzwoniłem do Olka, zadzwoniłem do Aleksandra i z nim Dziękuję Ci, Olku, że mnie wysłuchałeś. Ja wyrzuciłem te wszystkie swoje frustracje, lęki, obawy, również fikcyjne strachy i potem już byłem wolny od tego. Nie towarzyszyło mi to podczas tego wyzwania. Czyli jak, tak jak mówię, działacie w grupach zakupowych, czy generalnie w jakichś z ludźmi, no to dobrze nie mówić każdemu, ale mieć tą jedną zaufaną osobę, która was wysłucha. I czasem, jak w tym przypadku, nawet nie chodziło o jakieś porady od Olka, tylko o to, żeby ktoś się wysłuchał, wyrzucenie tego całego strachu na zewnątrz, a potem już było z górki. No, znaczy pod górkę, ale z górki mentalnie.
Dobra. To wszystko. Bartek jak zadzwonił do mnie, to powiedział mi w pierwszym zdaniu: Olek, ja i tak to zrobię, nie gadaj mi, że mam tego nie zrobić, tylko po prostu mnie wesprzyj, bo faktycznie cała głowa mi krzyczała: chłopie, no nie idź tam, no wariat jesteś, niedźwiedź, góry, noc, dla mnie to przekracza moje możliwości.
Tak, ja wiedziałem, znałem temperaturę, więc wiedziałem, że będzie -4, odczuwalne -8, że będzie śnieżyca. Nawet to, co było na górze, to mnie nawet zaskoczyło, że jest jeszcze więcej. No ale tak.
Ale Bartek powiedział, nie mów mi tego, ja to wiem, pociesz mnie, czy no może nie pociesz, tylko dodaj mi otuchy. I faktycznie pogadaliśmy i swoje zrobił i to jest rewelacyjne, że właśnie możemy zawsze się spotkać z kimś, porozmawiać. To jest ważna rola mentora, o tym mentorze żeśmy już opowiadali, czy przyjaciela, czy po prostu osoby, z którą możesz porozmawiać. Może nie mentor, bo tutaj nie chodzi o mentorstwo, tylko chodzi po prostu o osobę, z którą możesz przegadać dany problem, nie? I my...
Zaufanie, o osobę zaufaną. Nie mówiłem tego wszystkim, tylko akurat z tobie, prawda?
Zaufanie, bo każdy z nas ma pewne wątpliwości i musimy się gdzieś tam wspierać. O tym wszystko też będzie w tym poradniku. Ja bardzo dziękuję Ci, Bartku, za to, że znalazłeś czas mimo swojego kolejnego, nazwijmy to spacerku, kilkanaście kilometrów, ale po pierwsze, możesz to robić w ciągu dnia, kiedy inni siedzą w korporacji i pracują. My dzięki swojemu wyborowi możemy pracować sobie w inny sposób. A z drugiej strony, no w ogóle gratuluję Ci, że systematycznie, dziennie i że to widać, że to po prostu robisz. Jesteś wspaniałym przykładem. Bartek, specjalista od sprzedaży.
Ja generalnie jestem wspaniały, ja po prostu jestem narcyzem, więc ja bardzo siebie doceniam, bardzo siebie kocham, tak, jestem wielki.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Zapraszamy na TikToka Twojego, zapraszamy na Twoje media społecznościowe pod tym filmem, który będzie umieszczony na YouTubie. Ale tutaj każda osoba, która skomentuje, oczywiście pozytywnie lub niepozytywnie, albo napisze, że chce poradnik, zróbmy tak, że każda osoba, która Chcę ten poradnik mój, niech napisze poradnik. I wtedy ja tej osobie na Messengerze wyślę ten poradnik, gdzie jest podsumowane, jak właśnie.
No, a część, przerwę ci, bo to jest najlepsza opcja, natomiast pewnie część będzie się wolała bezpośrednio na Messengerze do ciebie zwrócić, więc pewnie takie osoby też się trafią.
Bardzo proszę. Bardzo dobrze. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tutaj mieliśmy komentarze od Wioli, kilkanaście osób nas tutaj odwiedziło. Bardzo dziękujemy Hubertowi, którego tutaj akurat nie wszystkie komentarze widzę, i Wioli za obecność. No i żeby nie przedłużać, do zobaczenia w następny czwartek. Trzymaj się, Bartku.
Pozdrawiam serdecznie, wpadajcie na YouTube'a apeterko, tam wiele naszych rozmów.
Tak. I na Bartosz Besser również w różnych mediach społecznościowych. Bardzo serdecznie zapraszamy. Trzymajcie się, pa.
Cześć.